Dzień dobry. W tej lekcji jesteśmy dalej w temacie sygnału analogowego. Ostatnio skalowaliśmy wartość cyfrową na napięcie, a teraz przeskalujemy na wagę. Zobaczmy treść zadania. Zaczniemy oczywiście od przygotowania zmiennej. No i tutaj funkcja FCWeight, czyli tam, gdzie będziemy robić obliczenia wagi. No i tutaj zakładamy, że gdy będziemy mieli wartość napięcia 10, czyli ta wartość maksymalna, no to tutaj będzie to 15 kg. Więc tak naprawdę to, co zrobimy w tej lekcji, będzie dosyć podobne do tego, co było poprzednio. Stałych widzów, jak również nowych, proszę o pozostawienie łapki w górę na potrzeby algorytmu, a my przechodzimy do TIA Portal. Zaczynamy od tworzenia zmiennej, czyli w bloku danych dbStatus. Kolejna zmienna, czyli waga, zmienna typu real. Kod programu będzie podobny, więc funkcję FCVoltage możemy sobie skopiować. No i wkleić, czyli będziemy mieli duplikat. Oczywiście trzeba zmienić nazwę, czyli rename. Tutaj mamy wagę. No i przechodzimy do środka funkcji FCWeight. Przechodzimy do sekcji interfejsu. No i tutaj tak naprawdę musimy zmienić tylko wartość maksymalną, czyli jaka jest wartość maksymalna dla górnej wartości cyfrowej, czyli wcześniej mieliśmy dla 27 648 wartość 10, bo to jest 10 V, więc. A teraz co będziemy mieli dla 10 V, czyli też dla tej wartości 27 648? No zgodnie z treścią zadania powinniśmy mieć 15 kg, czyli tutaj musimy wpisać 15 kg. Więc pozostała część, tutaj wszystko się zgadza, czyli granice norm scale nie zmieniają się, zmienia się tylko wartość, na którą skalujemy. No i wynik oczywiście musimy zapisać do innej zmiennej, czyli dbStatus, no i tutaj waga. Trzeba wywołać funkcję, czyli wracamy do bloku main OB1 i w kolejnym networku wywołujemy sobie wagę. Programujemy sterownik.
Włączmy monitoring. No i przejdźmy do testów. Czy na chwilę obecną mamy 0 kg. Jeżeli ustawimy 5 V, no to powinniśmy mieć 7,5 kg. No i tak to tutaj wychodzi, czyli waga się zgadza. Jeżeli ustawimy 10 V, czyli mamy 15 kg, więc tutaj kwestia ustawienia. Więc jeżeli jesteśmy około 27 648, no praktycznie mamy 27 648, tutaj 27 500, więc praktycznie 15 kg. Więc w ten sposób wartość cyfrową skalujemy już na wielkość fizyczną, tutaj w tym przykładzie na wagę, ale na podobnej zasadzie możesz przeskalować na inne wielkości. Jeżeli podobało Ci się to nagranie, chcesz obejrzeć kolejne, subskrybuj kanał, a na bieżąco będziesz informowany o nowych nagraniach. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu sterowniku 1200 i możliwościach tego sterownika, zapraszam do kursu Chcę zostać programistą PLC. Tam masz więcej przykładów, jak to wszystko robić. Dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnych lekcji.